Gorzów w różowych okularach. Ten tytuł rozpoczął całą serię filmów, wideoportretów o naszych pasjonujących mieszkańcach. Co to znaczy patrzeć przez różowe okulary? No właśnie, patrzeć na coś optymistycznie, mieć pozytywne nastawienie, być optymistą, widzieć prawie same pozytywne aspekty życia, mieć optymistyczne podejście do zdarzeń, akceptować, marzyć, uśmiechać się, czerpać radość ze swoich sukcesów, ale również czerpać radość z, i cieszyć się sukcesami innych, mieć cele, mieć pasję. Rok dwa tysiące dwudziesty zaczął się no, niezbyt optymistycznie i żyjemy w dość niepewnych czasach, ale jedno jest pewne. Pewne jest to, że wkoło siebie mamy mnóstwo pasjonatów, ludzi z piękną misją. To są nasi właśnie mieszkańcy, to gorzowianie, ludzie z wieloma pasjami, marzeniami, celami. Poznajcie zatem tych ludzi w serii odcinków, które podobnie jak te czasy mają zupełnie inną niż zwykle formułę i swój specyficzny klimat. Halina Elżbieta Daszkiewicz, pisarka, która kocha Gorzów. Moje miasto jest najpiękniejsze, chociaż nie zawsze takie jest. To świetne miasto do życia, ale trzeba umieć żyć zgodnie z ludźmi, mówi pani Elżbieta. Zapraszam na przeuroczą rozmowę. Szaro-buro, czy taka pogoda może być też taką inspiracją do pisania na przykład?
Może być, to znaczy każda pogoda jest dobra, ale rzeczywiście ta pogoda, gdzie nie ciągnie człowieka na podwórko, na dwór, gdzieś tam do, do wychodzenia, to jest właśnie pogoda, jak ja to mówię, dla pisarzy. Kiedyś mówili, że pogoda dla pijaków, nie? Ale teraz rzeczywiście Bo jak ja piszę różnie, ostatnio mam takie, ja wiem, czy to jest lenistwo, jakąś taką niechęć do komputera. Piszę bardzo dużo na kartkach, bardzo dużo.
To dobrze.
Natomiast to trzeba wklepać do komputera i, i nie mam, co otwieram, to zamykam. Jakoś taką, nie wiem dlaczego niechęć, ale myślę, że za parę dni z powrotem ruszę, ponieważ prosiła mnie dziewczyna, kobieta, żeby napisać recenzję do jej książki, więc od dzisiaj rano zabrałam się za jej książkę. To jest książka Co cię nie zabije, Łucji Marczyk-Reichel. I, i po prostu przeczytam, napiszę recenzję i usiądę już do swoich, do swojego pisania, ale już się solidnie zabiorę, ponieważ Matylda, bo trzecią część piszę, powinna być skończona już na początku tego roku.
O.
Jest koniec roku, a ja jeszcze mam dwa rozdziały właściwie do, do przepisania, do wpisania do komputera, prawda?
Tak, tak.
A, a przecież Matyldy będzie przynajmniej na dzień dzisiejszy, powinno być siedem, siedem książek, siedem <laughs> nowych tych, ponieważ w mieście się bardzo dużo dzieje. Ja poznałam fantastyczne nowe osoby, o których chcę opisać i to nie są osoby, jak to się mówi, znane szerszej publiczności, tylko osoby, które takie, takie jak ja, zwykłe, no ja to troszkę, może troszkę inaczej, bo już mnie troszeczkę więcej osób zna, ale, ale zwykłe, sprzedawczyni w sklepie, gdzieś tam yy, dziewczyna z ulicy, ktoś, ktoś, po prostu nasze sąsiadki, nasze dziewczyny, nasze takie osoby, takie, które mieszkają w mieście, jedne mają sześćdziesiąt plus, drugie mają dwadzieścia plus, trzydzieści plus, bo z, tak, z takich osób nasze miasto się składa, prawda?
Tak.
To my tworzymy to miasto i, i tak chciałabym je troszeczkę uwiecznić, tym bardziej, że to są fantastyczne osoby. I, no i są tutaj nasze, nasze.
No i mamy, mamy podobnie, bo ja też szukam właśnie różnych osób, które nie są jak aż tak mocno znane gdzieś tam, tak? Tylko właśnie tak chcą między nami chodzą.
Tak. Tak, Takie...
Mhm.
No więc właśnie o to chodzi. Ja w ogóle serdecznie dziękuję za zaproszenie, bo y, tak szczerze mówiąc, to oglądałam te pierwsze filmiki, y, także no, o panu w kapeluszu, tam chyba o lalkach y, pani Protoklitow było coś, ale z tych pierwszych, tam o Basi y, Latoszuk i, i tak trochę zazdrościłam, w sensie fajnie by było tak być w takim filmiku.
tak, tak, No cieszę się, bo się, właśnie ja tak się zastanawiam, bo jak długo już pani, u Pani jest ta pasja właśnie do, do pisania?
No.
Jak to się zaczęło w ogóle?
To znaczy pasja do pisania. Ja będąc jeszcze w szkole średniej, no w podstawówce y, pisałam takie opowiadania. To były opowiadania, ale wie Pani, to były dziecinne. W średniej szkole pisałam wiersze, jakieś tam opowiadania, które w sumie powyrzucałam tam chyba ze dwa wiersze, nie pamiętam w jakiej tej były, były nawet miałam w którejś z gazet wydane, ale to wiadomo.
Mhm.
Później był taki okres czasu, że jak dzieci miałam mniejsze, tak myślałam, żeby bajki pisać, ale tak się zbierałam, zbierałam, że nie napisałam ani jednej tej bajki. Później znowu miałam takie okresy, że myślę, Boże, żeby usiąść coś napisać. Zaczynałam, ale to były y, pisane na, w jakichś zeszytach, na kartkach, coś tam, coś tam powyrzucałam. Któregoś dnia, no wiadomo, jak... Y, I y, zaczęłam w sumie pisać najpierw artykuły. To pisanie gdzieś tam artykuły na M M Gorzów, były w Gazecie Lubuskiej, później pisałam do różnych portali artykuły i tak powoli, powoli. I wreszcie zapisałam się do Irka Schmidta i do Krysi Kamińskiej na warsztaty, bo uznałam, a też się zapisywałam chyba z pięć lat, szłam, szłam i, i nie mogłam dojść. I, ale myślałam o wierszach, tak, ale uznałam przy tych naszych poetkach fantastycznych, że moje wiersze to są po prostu nie nadają się na jakieś te, ale miałam jakieś próbki właśnie innych książek pisanych, bo ja mam już kilka książek napisanych, tylko że one jeszcze w komputerze. I Irek uznał, że Matylda bardzo mu się spodobała, popracował ze mną nad nią i tak, i tak Matylda poszła.
Miała Pani taki podwójny, że można powiedzieć debiut, bo i babcia Noncia powstała też.
Tak, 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 razem, razem w jednym czasie. Zaczęłam pisać babcię Noncie i raptem y, zaczęłam, nie wiem skąd Matylda przyszła do mnie, przy czym muszę stwierdzić, że Matylda miała gdzie indziej mieszkać, miała mieszkać na Chrobrego. Ja już widziałam tą kamienicę, wiem, w którym miejscu wchodziła, blisko kwadratu. Już ją widziałam, jak wchodzi po schodach, widziałam te drzwi, tą bramę, widziałam wszystko i w momencie, kiedy siadłam do pisania, to Matylda wywinęła mi numer i się przeniosła na Rosfelda. Oczywiście jej przyjaciółka Magda, bo bez Magdy to też by nie była ta książka, która jest. To jest taka druga właściwie główna bohaterka. I I też się znalazła w książce i, i Matylda zaczęła się pisać sama, jak ja to mówię, ona wybierała, to nie ja, ja coś tam myślałam, wybierałam, co innego myślę, co innego piszę na kartkach i w momencie, kiedy siadam do pisania, to moi bohaterowie, ale to wybierają swoje jakieś życie, swoje te i, i bohaterowie podpowiadają, jakby to oni pisali, nie ja.
No
Gdzieś tam skądś. Ale zauważyłam, że dużo osób tak ma.
Tak, tak, tak.
Piszących.
A jak się właśnie Pani zainspirowała, jak powstała, jak się narodziła Matylda i ta postać, ta Matylda i Magda?
Właściwie nie wiem. Szczerze mówiąc, to nie wiem, po prostu przyszły do mnie. Najpierw przyszła Matylda, później przyszła Magda, także naprawdę trudno mi opowiedzieć, bo tak wszyscy pytają, jak się to wzięło, ale ja naprawdę nie wiem. Ona po prostu przyszła. W momencie, kiedy ja pisałam Noncie, przyszła do mnie Matylda.
Mhm. I to są postaci fikcyjne, czy, czy gdzieś oparte na jakichś innych?
To znaczy, to są postacie fikcyjne, ale to mają cechy moich przyjaciół, <laughs> znajomych. Troszkę z tej wzięłam, troszkę z tej, troszkę z siebie wzięłam, także yy, no, mają, to, to, to są postacie fikcyjne, natomiast zaczyna być sporo postaci, które yy, naprawdę żyły, na przykład yy, Menel, Zenek, On, on żył, to, to, to jest, wzorowałam się na pewnej postaci z bliskiej rodziny. Są, jest tam parę znanych nazwisk, to znaczy na początku w ogóle nie pisałam po nazwiskach, w pierwszej części Matyldy właściwie to nie ma nazwisk, prawda? A później stwierdziłam, że Jezu, no piszę o mieście książkę, ci ludzie są sławni, to dlaczego ja nie mam ich nazwisk podać, prawda? Tylko gdzieś tam chyłkiem albo zmieniać. I zaczęłam pisać i na przykład napisałam tekst, prosiłam o maila, osoby mi dane przysyłały i ja im wysyłałam kawałek tekstu, czy może być. Oczywiście może być, no czemu nie. I, i uznałam, że chyba będę rzeczywiście y, większość, no fikcyjne postacie to będą wiadomo zmienione nazwiska, imiona, ale te, które są, czy nazwy sklepów, czy cokolwiek, które dalej działają, to one powinny być tak, jak, jak naprawdę są, czyli taką trochę historię, to będzie taka trochę historia naszego miasta w powieści. Chodzimy tymi ulicami, gdzieś tam kiedyś był sklep Klejnot, którego wy młodzi nie pamiętacie. Ale...
Ja tylko ze słyszenia, ja tylko ze słyszenia, jak mama opowiadała. <laughs>
No więc właśnie, no, no, a, a on jest w książce. Był kiedyś sklep wzorcowy, wy też nie wiecie, gdzie on był, na Chrobrego. To był, później był Murzyn, tak zwany ten sklep też, to nie wiem, czy już pani pamięta, czy nie, jeszcze.
nie Nie, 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 Nie?
Nie, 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 tak. No, wy młodzi jesteście, ale troszeczkę historii będziecie mieli w naszych tych.
Właśnie, to bo tak, już powstała Matylda Pora na życie, jak za, Matylda druga część, jak zabić muchę i, i właśnie i no.
No. Tak. Noncia, która już jest. W tej chwili we wrześniu miała być wyjść Ruda Julka i saksofonista. To jest o takich młodych ludziach, o muzykach i tam też na przykład Bartek Martuszewski, czyli Niedźwiedź nasz jest w tej książce, tam są nazwiska takie, tak bardziej o tym, z tym, że tam no, w tej chwili w związku z pandemią troszeczkę tam z finansami coś i ona wyjdzie, nie wiem, prawdopodobnie już w grudniu, bo okładka już jest, no więc myślę, że do grudnia przed świętami będzie ta książka, nie?
Mhm. No tak.
Pierwsza Matylda to była w cyklu rocznym, yy, następnie druga i trzecia to będzie następnie co pół roku teraz.
Mhm. Aha.
Po prostu dlatego, że bardzo dużo się dzieje w Gorzowie, bardzo dużo imprez, yy, bardzo dużo jakichś tam, no, no wszystkiego yy, się dzieje i tutaj trzeba by było troszeczkę opisać, bo jeżeli to ma być między innymi też historia miasta i wpleciona stara historia i nowsza historia, to, to po prostu w cyklu półrocznym, tym bardziej, że no, mamy świetne powiedzonka, wesołe jakieś takie, tutaj czasami usłyszę coś, ostatnio w sklepie y, dziewczyny dyskutowały, a ja tak się śmiałam, jakieś dwa miesiące, trzy miesiące temu stałam i przy nich pisałam i z tego tekst zrobiłam.
Mhm. Mhm. <laughs> Super.
Stoję na przystanku, pani mi coś tam opowiedziała, z tego będzie tekst, ale dopiero w siódmej części, ponieważ to chodziło o naszych lekarzy, o, o dostęp do przychodni.
Mhm.
No wiadomo, nie pisałam o polityce, nie chciałam, nie chcę pisać o polityce, no ale tutaj w, w siódmej części no jednak będzie, będzie Marsz Kobiet, będzie, będzie ten protest opisany, bo jednak trzeba, jednak cokolwiek, coś, coś trzeba na ten temat napisać, prawda?
Mhm. Tak, tak, tak. No tak, tak.
Także no, tym bardziej, że ja piszę również książkę, która jest historią pewnego domu na Puszkina, czyli mojego domu rodzinnego, ale ona zaczyna się w Landsbergu w latach trzydziestych i plus zaczyna się na, no w tej chwili obecnie to jest Ukraina, ale to jest Stanisławów, tamte tereny i tam będzie też Syberia.
O.
No i później zmiana,
Mhm.
Ta, która mieszkała w Landsbergu, będzie mieszkała w Niemczech, ale to tam jeszcze nie wiem w której, czy w Julisz, czy gdzieś tam koło Kolm, zobaczę jeszcze gdzie. Natomiast ta rodzina z, z Syberii przyjedzie tu do Gorzowa. Jest jeszcze jedna książka, która też o Gorzowie będzie, też zaczyna się w czasie wojny.
Mhm.
To jest też historia pewnego mężczyzny i on też mieszka na Puszkina, więc ja się w ogóle poruszam w kręgu Puszkina Fyrtel. Do Matyldy dobiłam jeszcze Halszkę, z którą się przyjaźniły dziewczyny w szkole i, i wcześniej jeszcze się przyjaźniły, potem się troszeczkę tam rozluźniła ta przyjaźń, teraz wróciły z powrotem, dlatego że chcę pisać o Fyrtlu. A żeby pisać o Fyrtlu, no to musi być ktoś z Fyrtla, bo co ma wspólnego Matylda i, i Magda, przecież nic nie mają, one mogą przyjść odwiedzić Halszkę tylko, no ale musi być ta, ta trzecia jeszcze osoba, jakby to się, by to się mówiło.
Tak, tak, tak.
Zauważyłam jedną rzecz, że ja nie piszę o Manhattanie i trzeba będzie też coś tam ruszyć i gdzieś tam w te tereny ruszyć, żeby też Manhattan pokazać, prawda? To jest, to nie jest takie miasto, to jest miasto.
Ale no, tak. No mamy zawarcie też, nie?
Tak, Wieprzyce, no na Zawarciu to jest w Rudej Julce, bo jest, zresztą tutaj w Halszce też jest, w Matyldzie jest troszeczkę tam, bo z kolei pozytywka u Lidii Mirowskiej jest tam pokazana, no szczególnie właśnie w Rudej Julce będzie tam, tam taki dobry rozdział, ale i w Matyldzie trochę będzie też, no to czyli to właściwie to nawet nie Zawarcie, za kanale.
No tak. Mhm. Mhm. Mhm.
W Matyldzie jeździ Hanka do Nowa Parku, córka Matyldy do Nowa Parku, czyli już jakiś tam skrawek jest pokazany. Natomiast rzeczywiście one nie, nie, jakoś nie mogą się zebrać na Manhattan, a przecież Gorzów to nie tylko Śródmieście, Piaski i, i tutaj Staszica, prawda?
Mhm. Tak. A na Staszicach gdzieś tam doczytałam, że pani też miała coś z, z ogródek jakiś, tak? Pani robiła, tak? Czy jak?
Proszę? Tak, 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 tak. To znaczy na Fyrtlu, ten słynny Fyrtel, to jest, to my robiliśmy w parku ogród.
Tak.
Mamy domek dla dzieci.
Mhm.
Tutaj, tu jak nie było jeszcze przed koroną, to od kilku lat imprezy fajne mamy.
Mhm.
Także no tutaj się dzieje, u nas bardzo dużo się dzieje na Fyrtlu.
Tak.
Fyrtel to jest też nazwa wymyślona przeze mnie, to znaczy wymyślona, ona nie jest wymyślona, bo to jest nazwa z Poznańskiego gdzieś tam, ta tam mieszkała też właśnie na Puszkina pani.
Mhm.
która zawsze mówiła na naszym fyrtlu.
Mm.
Jeszcze jak ogólniaka nie było, tam łąka była, to chodziliśmy tam, bo tam był nasz fyrtel, nasza łąka, nasz fyrtel.
Mhm. No tak, tak.
Na górki, na piaskach, gdzie, gdzie bloków nie było, nawet nikt nie pomyślał o tych blokach, to też były nasze górki. To wszystko był nasz fyrtel, łącznie z Ruskim Stawkiem i, i z Błotną. To, był, to było nasze, a nie mówiąc już o Kłodawce, prawda?
Tak, tak. No tak, tak.
I dlatego nasz fyrtel jest teraz tutaj na Reja też nasz fyrtel, no.
Jak pani się żyje w Gorzowie?
Kochana, mnie się bardzo dobrze żyje, bo ja jestem, yy, ja jestem taki człowiek, który kocha swoją małą ojczyznę, właśnie ten swój fyrtel, ten, ten, tą małą ojczyznę.
Tak, tak.
Kocham dużą ojczyznę, ale yy, najlepiej się czuję w swojej małej. To jest, yy, to jest moje miasto, mój, mój ten, tylko że ja właśnie tu mam swoje miejsce, mam Puszkina, mam tutaj centrum miasta, to jest takie moje najulubieńsze, prawda?
Mhm.
Nie powiem, bo i bywałam i na Manhattanie, i gdziekolwiek, ale to tu jest moje miejsce, a w Gorzowie dobrze się żyje, dobrze się żyje, no trochę mi żal, że te drzewa wycinają, że jest taki zabetonowany, bo naprawdę yy, po prostu ja jestem człowiek, który kocha park, ja mieszkam w parku, bo ja wychodzę z domu i ja jestem w parku.
Mhm. Mm.
Na Puszkina miałam rzeczkę, miałam Kłodawkę, yy, miałam park, yy, także yy, w sumie ja jestem ta, ta, taka osoba, no, no trudno mnie nazwać, ja wiem, no kocham zielone, kocham zielone po prostu.
No tak. Mhm. Jakby kta- ktoś chciał się zainteresował i, i, i chciałby taką książkę u pani nabyć, zakupić, to gdzie szukać?
To u mnie. Przede wszystkim u mnie, bo z dedykacją, bo ja zakupiłam ponad dwieście książek, bo ja muszę kupić, no każdy autor kupuje swoje książki i w tej chwili jestem zablokowana tymi książkami, więc i ja wysyłam, może mnie poszukać, czy na mojej stronie, czy na Facebooku, czy, czy przez Messengera zamawia i po prostu u mnie te książki można kupić.
Mhm. Mhm.
No chyba że ktoś chce biblioteki, czy ten, no to już u wyda- w wydawnictwie, prawda?
Tak, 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 tak.
Kupuję, ale nie ma problemu, ja wysyłam książki, bo, bo wysyłam, ponieważ moje książki są no, w różnych krajach, no wiadomo, tam gdzie i rodzina, czy znajomi, to się wysyła tam, prawda?
Mm.
No sobie kursują.
Czym jest, kursują, no tak.
Tak, no.
Czym, czym jest dla pani, pani Halino, pani pasja?
Bo ja wiem, no, no, Trudno mi powiedzieć, czym jest pasja. Ja tak mam od urodzenia i tak mi się wydaje, że... Bo to nie tylko to, nie tylko pisanie książek, ale właśnie te prace społeczne, ten, ten pyrtel, to wszystko to też jest moja pasja, żeby zorganizować.
Mhm.
Yy, uwielbiam wyprawy, więc tutaj to jest chyba takie jakieś, może nie zabijanie nudy, bo ja się nigdy nie nudzę, ale uważam, że osoby takie aktywne dość jak ja, w różnych formach, bo przecież nie, nie tylko muszą pisać czy cokolwiek, po prostu nie mają czasu się nudzić, nie mają czasu myśleć o, o głupotach, jak to się mówi, prawda?
Mhm. No tak, tak.
Siedzieć i zastanawiać się, czy jestem chora, czy jestem zdrowa, bo na to nie ma czasu.
No dokładnie.
Ja, był taki okres czasu, że uwielbiałam jeździć, ja mam rodzinę w Bieszczadach i wsiadałam w pociąg, uwielbiałam w nocy jeździć pociągiem i patrzeć w okna i się zastanawiać, jak o trzeciej rano gdzieś tam przez Śląsk przejeżdżałam, czy ci ludzie i kładą się spać dopiero, czy, i, czy wstają do pracy, czy tam gdzieś przez wioseczki, gdzieś tam z daleka jedno światełko się paliło i takie, strasznie to lubiłam.
Mm. Hmm. Mm.
Zresztą do dzisiaj, szczerze mówiąc, lubię zaglądać ludziom w okna, może nie tyle, żeby tylko sobie wymyślam też, tak, no.
Ja te-
Czyli wymyślamy sobie historię, kto tam mieszka, co tam się dzieje, prawda?
Dokładnie.
I to takie fajne jest, nie?
Dlatego tak jak właśnie jak chodziłam na spacery, już teraz tak nie, tak, nie, nie, na razie nie, ale było, był czas, że gdzieś tu na Wiejskiej, Ukośnej, na Puszkina wieczorem właśnie tak spaliły te się światełka.
No.
To też sobie wyobrażałam, kto tam teraz siedzi, co robią, roz, o czym rozmawiają i tak właśnie tak fajnie, a szczególnie jak jeszcze było wtedy już, jak była zima, był, jeszcze był śnieg ładny, były lampki, to taka fajna atmosfera, no.
Tak. Śnieg, tak.
To też mam podobnie właśnie.
No. A coś na temat śniegu powiem. Ja y, mieszkam w parku i jak były śniegi i zimy, owszem, no podobało mi się, zresztą ja mam przepiękne widoki, szczególnie jesienią, jak te liście zmieniają barwę, ale któregoś razu był taki dość mocny mróz, śniegu napadało i ja leciałam na Puszkina, a ja tutaj przy domu dziecka, moja mama, drugi dom za domem dziecka i mama i siostra teraz, nie?
Mm.
I ja zza zakrętu, gdzie teraz plac zabaw zrobili dzieciakom, z tego zakrętu tam wyskoczyłam, stanęłam i mi dech zaparło, kochana. Tam było tak pięknie, śniegu pełno, te czapy śniegu na tych drzewach, na dachach, to wszystko się skrzyło i mnie zatkało, stanęłam i mówię, Boże, zapomniałam, jak tu jest pięknie.
No, tak, tak. Mm.
Taki, taki ten moment zachwytu był, prawda?
Tak, tak, tak. No już nawet to teraz sobie widzę, bo tam są w ogóle, tak mi się podoba, tam są te piękne drzewa właśnie, te domeczki.
Tak, tak.
No jest tam klimatycznie. Pani Halinko, na koniec już tak, czego Pani życzyć w związku z pasją? Bo zdrowia życzę jak naj... przede wszystkim, a tak w związku z, właśnie z Pani pasją. Czego życzyć?
Żeby z pasją, żeby jak najszybciej wydawali moje książki, żeby jak najszybciej, żeby ludzie kupowali. O, żebym zdobyła jeszcze, mam swoich czytelników, mam swoich wiernych czytelników, ale po prostu, żebym jak najwięcej czytelników zdobyła.
O,
O.
czego życzymy, jak najbardziej, jasne, że tak, fajnie.
No.
<laughs>
No, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę, bardzo Pani Halino dziękuję. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszego wywiadu. Jeżeli chcielibyście posłuchać jeszcze innych wywiadów z innymi pasjonatami, zapraszam Was na kanał na YouTube, który nazywa się Gorzów w różowych okularach. Na tym kanale znajdziecie nie tylko wywiady z najnowszej serii wideoportretów gorzowian, ale również wszystkie portrety i filmy z poprzednich serii. Także zapraszam serdecznie.